Kurde, fajny ma głos. Wam powiem. Trochę wieje, ja jestem w kasku enduro. Bo jadę tak jeszcze na szybko, póki jest trochę dnia. Jeszcze chcę zdjęcia porobić aparatem ładne. Eee, bo na O L X-a chcę wystawić tego oto sprzęta pięknego. To ciepły, to brat jeździł tym. Tutaj w tych, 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 tych porobimy. Tylko tak, zawrócimy. Tutaj chyba się wyrobimy na raz. Ale wysoko sprzęgło ma. Jakby te zdjęcia zrobić? Jest luz. Stopka jest. Pokażę wam jeszcze, jak to chodzi i co to w ogóle jest. To jest Honda V T, Honda Shadow Spirit siedemset pięćdziesiąt. Yy, ta jakaś, kurde, nie wiem, poliftowa, dwa tysiące chyba siódmy, ósmy rok. Na szprychowych kołach. Yy, po przerobieniu tłumików siedemset pięćdziesiąt, kategoria dwa, yy, na sprzedaż jest. No i właśnie tutaj aparata mam. Chcę porobić zdjęcia, a aparatem fajnie wychodzą. Także git.